Boże miłosierny, stronu chwały Twojej, wejrzyj na biedne dusze w czyśćcu cierpiące. Wejrzyj na ich męczarnie, na łzy, które przed Tobą wylewają. Usłysz ich błagania i jęki. Zmiłuj się nad nimi, odpuść im grzechy za wszystkie przestępstwa, których się dopuściły. Zaniedbalstwa w służbie Twojej świętej popełnione. Ofiaruję Ci najświętsze życie, wszystkie zasługi Jezusa Chrystusa, wszystkie pokuty, posty, czuwania, modlitwy, prace, boleści, krew i rany. Mękę i śmierć niewinną, która w najgorętszej miłości. Cierpiał za nas najmilszy Twój syn. Proszę, abyś tym ubłagany raczył przyjąć te ukochane dusze do rajskich szczęśliwości, aby Cię wielbiły na wieki. Amen. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci najdroższą krew boskiego Syna Twego, Pana naszego Jezusa Chrystusa. W połączeniu ze wszystkimi mszami świętymi, Dzisiaj na całym świecie odprawianymi za dusze w czystcu cierpiące, za umierających, za grzeszników na świecie, za grzeszników w kościele powszechnym, za grzeszników w mojej rodzinie, a także w moim domu. Amen. Święty Boże, Święty Mocny, Święty Anieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny, wybaw nas, panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci, zachowaj nas, panie. My grzeszni, Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, panie. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.